Które drzwi wybrać? Czy model Erkado Baldur, czy może Astorię od Vivento? Na pierwszy rzut oka, jeżeli byśmy oglądali te drzwi powiedzmy z 2 metrów i jesteśmy osobami, które nie zajmują się zawodowo drzwiami, to myślę, że nikt by nie znalazł różnicy. Oczywiście, jeżeli te drzwi byłyby w tym samym kolorze, by miały tą samą szybę, byłyby w tej samej wersji, powiedzmy w wersji bezprzylgowej. Ale różnice są i to znaczące, bo drzwi Astoria, ta szybka, tutaj ja mam akurat lusterko, ale może być tutaj czarny lakobel, to przeszklenie, powiedzmy ala przeszklenie, jest równo zlicowane z powierzchnią skrzydła, jak i z jednej, tak i z drugiej strony. I uwaga, to nie jest szyba, to jest po prostu taka szklana ozdoba. Natomiast w Erkado szyba umiejscowiona jest pomiędzy dwoma kawałkami skrzydła. Szyba ma 8 mm i nie jest z żadnej strony zlicowana z powierzchnią skrzydła. W Erkado, jak i Vivento skrzydła w standardzie dostaniemy wypełnione plastrem miodu, czyli kartoniki. Z tym, że Erkado wygląda tak, a Vivento wygląda mniej więcej tak. Czyli mamy zdecydowanie grubsze te ścianki boczne, z tego względu, bo tutaj producent musiał nafrezować tą ściankę boczną, żeby wpuścić ten lakobel. I w Vivento, i w Erkado, jeżeli kupimy je w wersji bezprzylgowej, to standardowo wiszą na dwóch zawiasach. Za trzeci zawias trzeba dopłacić. Drzwi Astoria kosztują z ościeżnicą regulowaną powiedzmy 14-16 jakieś 2200 zł. Erkado natomiast z tą samą ościeżnicą w tej samej wersji kosztuje jakieś 100 zł więcej. Oczywiście i Astorię, i Baldura można dowolnie konfigurować, bo w jednych i w drugich drzwiach możemy zmienić na przykład kolor krawędzi, możemy zmienić kolor zamka, czy także kolor i ilość zawiasów. Pomimo że w obydwu skrzydłach szyba idzie do samego dołu, nie ma problemu z zrobieniem podcięcia wentylacyjnego czy skrótu rekuperacyjnego. Vivento skrót rekuperacyjny wynosi 15 mm, natomiast w Erkado ma dwie wartości, skrót rekuperacyjny 24 mm i skrót rekuperacyjny mini, czyli tam bodajże chyba 14 mm. I oczywiście jedne i drugie drzwi występują także w wersji przesuwnej. Myślicie o tego typu drzwiach, to przede wszystkim musicie mieć dobrze przygotowane otwory z wysokości, bo tych drzwi po prostu nie da rady skrócić, bo szyba idzie do samego dołu. Oczywiście i w Vivento, i w Erkado jest możliwość zamówienia drzwi w tak zwanej czeskiej czy słowackiej normie. Wtedy one są krótsze o jakieś 50 mm, czyli pasują pod otwory 201-202 cm. Natomiast jeżeli wasze otwory są niższe niż to 201-202 cm, to już Erkado raczej nie zamówicie, bo wam po prostu nie wejdzie, Erkado rzeczy na wymiar nie zrobi, natomiast Vivento tak. Ale jeżeli wasz otwór montażowy jest wyższy niż standardowy, ma 217-218 cm, to możecie także kupić Erkado w normie tak zwanej 212, czyli skrzydło ma 212 cm, pasuje właśnie idealnie pod te otwory 217-218 cm i to naprawdę fajnie wygląda. W ogóle wszystkie drzwi wyższe dobrze wyglądają. W Vivento takiej normy nie ma, ale Vivento po prostu podajesz wymiar, jaki Cię interesuje i Vivento to robi po prostu na wymiar. Tutaj nie ma żadnych norm. Ważna sprawa, decydując się na Erkado w wersji bezprzylgowej, czyli takie jak ja mam tutaj, zlicowane skrzydło z ościeżnicą, musisz wiedzieć, że występuje taka Ci historia, że po zamknięciu będzie Ci tutaj, gdzie jest ta szyba, przechodzić światło. Błaha sprawa, ale klienci to reklamują. Przechodzi, bo skrzydło dochodzi do ościeżnicy, a szyba jest wpuszczona między dwa kawałki skrzydła, ona nie jest zlicowana, więc tutaj to światło będzie. No ale klienci kombinują, czemu tutaj nie ma żadnej uszczelki? Powinni to uszczelnić, teraz mam światło. Nie będę mógł spać w nocy. No to do sedna, które drzwi wybrać. Zawsze mówię klientom, że drzwi na samym początku mają się podobać, dopiero potem wchodźmy w aspekty techniczne, więc jeżeli Tobie się bardziej podoba Baldur, wybierz Baldura. Jeżeli podoba Ci się Astoria, wybierz Astorię. I ja wiem, te drzwi są bardzo podobne do siebie, mają różną budowę, no ale kurwa generalnie wyglądają praktycznie tak samo, więc różnią się niuansami. Wybierz te, które bardziej Ci się podobają. Zdecydowanie Erkado bardziej się nada dla osób, którzy chcieliby choć trochę doświetlić swoje korytarze, swoje pomieszczenia, bo tutaj zamieniając tą szybę czarną na zwykłą szybę matową, po prostu mamy drzwi z szybką, po prostu z szybką, która puszcza światło i to dla tych osób, dla których jest to ważne, żeby te korytarzyki nie były takie ponure, żeby te pomieszczenia były jakieś rozświetlone, to będzie na pewno aspekt na plus, bo w Astorii, tu gdzie masz lakobel czy lusterko, mimo że nawet zmienisz to na lakobel biały, to tutaj światła żadnego nie będziesz miał, więc Erkado pod tym względem ma przewagę, pod warunkiem, że wybierzesz szybę matową. Jeżeli o mnie chodzi, to ja zdecydowanie wybrałbym jednak Vivento. Vivento dlatego, że po prostu bardziej mi się podoba. Bardziej mi się podoba to, że ten lakobel czy to lusterko jest ładnie zlicowane ze skrzydłem i konstrukcyjnie też dla mnie jest lepiej, bo tu mamy plaster miodu, tam mamy plaster miodu w standardzie i wiem, że tu jak coś puknę, stuknę, to dziury nie zrobię. Tam już tak kolorowo nie jest, tam lepiej byłoby zamówić płytę wiórową, ale mówię, drzwi mają się Tobie podobać, nie mi. No i jeszcze z kwestii takich technicznych, tu jeżeli wybiję szybę, czy tam potłukę ten lakobel, nie szybę, lakobel, to jest szansa to wymienić, po prostu wyciąć to, wkleić na nowo. W Baldurze już tak kolorowo też nie jest, bo tam jak wybijemy szybę, to mamy dwa kawałki skrzydła i niestety nic z tym już nie zrobimy. I zaznaczam, to jest tylko moje subiektywne zdanie, po prostu mi się bardziej Astoria podoba, ale Baldury to są naprawdę porządne, dobre drzwi. Zrobiliśmy mnóstwo realizacji na tych Baldurach. Te drzwi wyglądają świetnie właściwie w każdym wnętrzu, podobają się klientom i przede wszystkim jeżeli chodzi o to pęknięcie szyby, o które klienci boją się i o którym przed chwilą wspomniałem, to przez całe, nie wiem, 15 lat, gdzie pracuję w drzwiach, typowo w sprzedaży, mieliśmy pęknięć jedyną sztukę, tylko jedną.